Mam tak, mam UFC 3, mam Wiedźmin 3 i mam Resident Evil Village. To jest te najnowsze. Zajebiste jest. Zajebiste gówno. Kocham to. Dobra. <clears throat> Dobra, jakie mu pytania zadawać? Chowajcie bułki. Właśnie, schowaj wszystkie bułki. Tylko przed nim, czekaj. Chowamy bułki. Nie, chowamy szamę, żeby Amadeusz nam nie zabrał. O jest, idzie. Idzie, patrz. Patrz, patrz. Hello.
Jo. Polak, kurwa. Ty dodajesz z tym frajerem?
Dobra, weź kurwa, pierdol się tym kurwa.
Chodź, chodź, też możesz z nami.
Nie, kurwa.
Dzień kurwa przed walką.
Nie wchodzę, nie wchodzę tego frajera.
No chodź. No chodź, no przestań, no chodź.
Nie.
Pogadamy sobie normalnie jak ludzie, no chodź, live jest, zobacz. No przestań, kurwa, no nie możesz do mnie.
Pozdrawiam cię, byczku, i
Chodź na transmisję, no zachowuj się jak facet z klasą, jak ja cię proszę.
jestem swoje, jestem.
Mordo, ale przecież kurwa.
Ja nie będę wchodził do tego kurwa frajera.
Mordo, do mnie wchodzisz. No, no chodź tu, no.
Czyli pod jak on wyjdzie. Dobra, to ja zaraz przyjdę.
No zobacz, mordo, jest 8 tysięcy ludzi, możesz normalnie z klasą, nie możemy sobie pogadać?
Zaraz przyjdę.
O, idealne psary, zajebisty live będzie.
Nie, zaraz przyjdę, zaraz.
A czemu nie możesz teraz? Czemu nie możesz teraz? O, i tubie, chodź, chodź ty też. Mordo, robimy tu samą śmietankę, no patrz, no chodź, no kurwa, zachowaj się normalnie, no. Normalnie pogadamy sobie.
Jak on wyjdzie, przysięgam.
O, ja pierdolę, stary, musisz tak zachowywać?
Ale on co?
No chodź, Alan. O, zrobiliśmy dobrą, dobrą rozmowę, siadaj.
Drzwi, otworzyłeś drzwi, jak my jesteśmy zgarną tak na siebie.
Ale o co chodzi?
Tak? Dobra, siadaj.
Dobrze, bo dzień przed walką, kurwa, nie można takich
Siadaj, Marcin.
Ale co się dzieje?
rzeczy robić.
Nieważne, mam teraz już nie nazywa. Patrzcie, mami, kurwa. <laughs> Dobra, słuchajcie, teraz jest gorące krzesło, słuchajcie, dla was.
Ja z pokoju wyszedłem.
Nieważne, nieważne, było nie wychodzić. Dobra, Marcin, pytanie do ciebie. Powiedz mi, jak się czujesz przed walką?
Dobrze.
Dobrze?
A czemu taka trema?
Ty chyba niedobrze. Nie, a powiedz mi, czujesz się pewnie, tak? Fajnie, wszystko jest git?
Jest
A jak ręce? Bo słyszałem, że miałeś kontuzjowane ręce. Operację miałeś na ręce. Co ci się stało w te ręce?
Mam wzmacnianą tytanem, więc jak mu zajebie, to zblaszę.
Ktoś mi pisze, żebyśmy cię zgwałcili tutaj. <laughs> Ej, ten. Dobrze, tak? Wszystko git? Już zagoiły się ręce? Dobra, a ty jak tam? Bezkontuzyjnie?
No ja bez kontuzji, ale wagę muszę jeszcze zrobić, wiesz?
Ale ty schudłeś strasznie.
A ty masz już wagę?
No.
Znasz zrobioną?
Czekaj,
77,3.
A, ja jeszcze nie, ale jak się obudzę, będę miał.
Ale widać, schudłeś strasznie, widzę.
No, trochę tak.
Widzę, że jesteś blady taki.
no, wyjeżdżałem.
No jestem słaby, chuj. A dzisiaj, ale już jest git.
Widać, widać.
Brzuszek też chyba jest okej.
No jest, ale brzuch, wiesz, brzuchem nie będziesz bił, nie?
Ale ja jestem w dobrej formie, ja nie ćwiczyłem siłki przed nawet.
Tak?
No czasami miałem jakieś motoryczne.
No, siłka.
A ty jak forma?
Powiem ci, że dobrze, naprawdę czuję się naprawdę dobrze.
No mnie ciekawi, jaki ty masz kurwa plan, żeby wygrać. On jest długi.
Jest długi, ale co z tego? To jest, no i co? A pamiętasz, półtorej miesiąca wcześniej miał walkę, ja nie robiłem nic przez pół roku. Prowadziłem transmisję na żywo na Facebooku, chlałem, o.
No.
I wiesz, i z nim wygrałem. Okej, może i to była bardzo ścisła walka. W UK, tak, była bardzo ścisła walka.
UK, tak? Ale łydy ci się przypakował, ile luda?
No, ile?
Już koło, wiedzieliśmy, że kurwa.
Dawaj, dawaj mi liście.
Ale wiesz, o co chodzi? Wiesz, o co mi chodzi?
No.
Dobra, jak nie gadasz nic, to co ty?
Co będziesz go kopał?
A to ja mam lepszy pomysł jeszcze, wiesz co?
Wiesz, o co chodzi?
Będziesz go kopał po łydce.
Otworzymy, kto będzie już szedł, to zajdę.
Tak, to go zgarniamy. Słuchaj, nie powiem ci, jaki mam na niego game plan, ale chcę ci powiedzieć jedno, że on miał walkę półtorej miesiąca wcześniej, tak?
No.
A ja się dowiedziałem, no z Olejnikiem albo z Golą.
A z kim walkę? A, no.
Z Golą albo z Olejnikiem. I wiesz, a ja dowiedziałem się w tym samym tygodniu, nic nie robię przez pół roku.
Mhm.
On powinien mnie zmiażdżyć.
No racja.
Powinien.
Coś w tym jest, no. Ale pewnie na Olejnika też tak nie zapierdalał, nie?
Uważam, że no dobrze, tak ci się wydaje? Nie wiedział czego się, ale nie wiedział, czego się po nim spodziewać.
No myślę, że tak.
Wiesz, on, Olejnik, okej, wiadomo, Olejnik jest słabiakiem i tak dalej, ale wtedy nie było wiadomo, bo to była jego pierwsza walka, tak? Więc musiał pozapierdalać.
Trochę tam mieli, nie?
No ale dobra, mimo wszystko, ja nie robiłem pół roku nic. Chlałem, byłem w takiej formie, szczerze, ja tarczowałem i nie wytrzymywałem 2 minut na tarczach.
Aha, no.
Wyszedłem do tej walki totalnie spontaninie, przekonały mnie tylko pieniążki i to wszystko. Ja to wszystkim mówiłem. Więc on powinien mnie zniszczyć.
No trochę, jeśli w sumie argument podać całkiem, całkiem dobry, no.
A powinien mnie zniszczyć. A i nawet jeżeli była walka wyrównana na jego, na punkt na moją czy punkt na jego?
Ale jak ja się z nim biłem, jak on był w sztosie, on mówił, że miał drugą że miał na walce ze mną życiówkę i teraz ma życiówkę, to był kurwa ciężki w miarę.
No okej, dobra, no ma życiówkę. A wtedy na Olejniku pamiętaj, że miał półtorej miesiąca wcześniej walkę, a ja nie trenowałem nic przez pół roku.
Mhm.
Ja siedziałem w domu i prowadziłem codziennie transmisję.
Teraz jesteś ile w gazie?
Teraz jestem ile w gazie? No szczerze, no to tak. Ja byłem, trenowałem do walki z nim od lutego albo stycznia. Walka odbyła się we wrześniu. Zrobiłem potem sobie przerwę wrzesień, październik, potem listopad zapierdalałem, w grudniu 2 tygodnie przerwę, bo dziary zrobiłem, no i co? I potem cały czas przygotowałem Kacpra przecież, styczeń, luty, marzec, kwiecień,
Cały czas. No tak. A ty robisz z Kacprem cały czas?
No i?
tak, no więc ja jestem naprawdę teraz w gazie, wiesz, o co chodzi?
Ja też. Ja 3 miesiące.
Waga, no ja tak szczerze, szczerze z ręką na sobie, bo walka się przyniosła o miesiąc później, a ja nie wiedziałem o tym.
Tak, dobrze. Ja nie znaczy zrobiłbym to, ale nie wyrobiłbym.
A ja ostatni raz alkohol, ostatni raz napiliśmy się kiedy? 22 stycznia, gdy nagrywaliśmy piosenkę.
Ty.
Ja.
Ja to wczoraj piłem.
No dobra, no to ja, ale chodziło mi, że razem. Także 22 stycznia ostatni raz piłem alkohol i od tamtej pory, bo tam wtedy się wiedziałem, że mam walkę z Dawidem i od tamtej pory zapierdalam tak w kurwę. A wcześniej przygotowywałem się z Kacprem, nie?
Dawidem i od tamtej pory zapierdalam tak w kurwę. A wcześniej przygotowywałem się z Kacprem, nie? Więc też było widać.
A to bardziej co? Parter, stójka, czyściutko.
Powiem ci szczerze, że jestem przygotowany na każdą płaszczyznę, ale wydaje mi się, że tutaj raczej walka potoczy się stójkowo.
Tak?
Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, bo...
Ale bo jakbyś chciał wygrać na punkty, to mając mniejszy zasięg ciężko jest upunktować wyższego, nie?
Ale okej, ale pamiętaj, ja mam przewagę siłową nad Dawidem Skurwysyńską.
Ale możesz presję zrobić.
Bo ja z nim walczyłem dwa razy i za każdym razem czułem przewagę z tą
Mhm.
Powiedz Polakowi, żeby szykował na jutro 200 zł dla mnie.
siłową, że to jest... A, dla Michała Rogosińskiego, tak, przegrałem.
A ty jak się czujesz, Marcin, właśnie?
Właśnie, Marcin, jak się czujesz, bo...
Bo ty masz w sumie tak walczynie.
Wiesz, ja ci powiem ci, Marcin, tak szczerze, nie? Bez urazy żadnej, ale non-stop, gdzie nie słyszałem jakikolwiek twój wywiad albo gdzieś twoją rozmowę, to cały czas gdzieś mówiłeś, że a to cały czas się tak...
Nie, ludzie słyszą to, co chcą słyszeć. Ja nie mówiłem tylko o tym, mówiłem o tym też.
Znaczy, ja bardzo często mówiłem o tym, że cały czas tą ręką,
Mówiłem o tym, że mam jakieś przeciwności losu i sobie.
A wy macie kategorię wagową?
ale słuchaj, chcę ci coś powiedzieć. Wiesz, dowiedziałem się od twojego bardzo dobrego znajomego z przecieku, wiesz, ale to jest twój bardzo dobry znajomy, więc jestem tego 100% pewny, że to jest prawda, że dowiedziałeś się, że Czaro ma taki staż dopiero na pierwszej konferencji. Wcześniej nie wiedziałeś o tym, że ma taki staż. Tak?
No nie wiedziałem.
Czyli dowiedziałeś się na pierwszej konferencji, że napierdala 2 lata już.
W sensie, że tyle trenuję. No tak, nie.
I co? Jaka była twoja reakcja na to?
No na początku to w chuj pewności siebie zgubiłem, nie? To ja zgubiłem, jeszcze tak, no miałem tą rękę, wiesz, ledwo mogłem nią ruszać, kurwa.
No nie?
Usłyszałem, że mój przeciwnik 2 lata trenuje kickboxing. Mówię, no kurwa, <laughs> zajebiście, nie? A przecież ja sam napierałem na to, żeby ta walka się odbyła. Ale później to się zmieniło z czasem, jakby w treningach, no jakby mi się ręka wyleczyła.
To ile jesteś w treningu w takim razie?
No nie no, w takim... Ale to ja nie mam normalnych treningów teraz, nie?
No jakie masz?
No ja na przykład sparingów nie robiłem do walki.
Okej. To znaczy, a nie...
No są tacy jak Tony Ferguson też
Robiłem zadaniówki takie
No ale dobra.
nie sparują, ale większość sparuje.
Robiłem takie zadaniówki jakby sparingowe, ale nie robiłem typowych sparingów, żeby po prostu oszczędzać rękę i nie przyjmować uderzeń na gardę do...
Okej, ale dobra. No ale to skoro miałeś kontuzję, to przecież mogłeś... To były poważne kontuzje, miałeś operację dwie, tak?
No.
Dlaczego mogłeś już wycofać się z tej walki i nie uniosąc żadnych kosztów i
No tak, no oczywiście, że tak, ale nie wycofałem się jakby.
nie wycofałeś się. A czemu?
Lekarz powiedział...
Nie wolałeś przenieść jej na następną galę?
Nie, lekarz powiedział, że jakby to jest realne, żeby to do 15 maja wyleczyć. To ja mówię, dobra, no zrobimy, nie?
Czy, wiesz co, mi się wydaje, że skoro masz te nadgarstki takie pouszkadzane, to pewnie bardziej będziesz stawiał na parter, nie?
Ja mam tylko w sumie jedno pytanie, czy ty w sumie zrobiłeś tą formę, czy nie zrobiłeś formy?
Ja nie wiem. Wagę?
Formę.
Już formę.
Formę?
Tak.
Formy nie mam.
A, nie masz formy, ale masz lepszą na walce z Błońskim czy dzisiaj?
Nie no ja? Nie no, nie, to chyba... No nie no, mam, jestem trochę, wiesz, no.
Ale nie mówię o formie wizualnej.
Chodzi nam o to, wiesz, przygotowanie się.
A, formę jeśli chodzi o bicie się. No to nie była ziemia, nie?
Przygotowanie się.
A, teraz lepsza.
Lepsze niż, nie lepsze niż z Błońskim?
No
No to moim zdaniem jesteś faworytem, bo Błoński fajnie się pokazał przecież, nie?
Okej.
No bo no ale my wtedy się obydwoje nie umieliśmy bić, tylko że mieliśmy realny konflikt i musieliśmy go rozwiązać.
A jeszcze
Więc
Ale realne konflikty...
wtedy było plus 500 do siły i do wszystkiego, wiesz o co chodzi?
No nie?
Jak jest realny konflikt, to masz, jest takie kurwa, że musisz, nie?
Jest taka... Jest... Musisz, nie? To daje ci wtedy...
Tak, tak.
Nie masz sił, ale wtedy tak jakby masz...
Tak, to ci dodaje takie skrzydła, nie?
A powiedz mi, a z tym, jak z Kacprem, powiedz mi, ty, jak ty z Kacprem w ogóle gadasz coś z nim? Bo ja o tobie w ogóle z Kacprem nie rozmawiam. W ogóle, wiesz, ja się w ogóle, ja ci powiem, możesz być w szoku, szczerze, ja jestem najlepszym przyjacielem Kacpra, on się w ogóle tobą nie interesuje, w ogóle o tobie z nim nie rozmawiamy, nie?
No. Moje? No.
I ja nawet szczerze nie wiem, na jakiej wy jesteście płaszczyźnie. Czy wy kiedyś się z nim widziałeś?
Ja widziałem się z nim w zeszłym tygodniu. W zeszłym tygodniu.
Co? Ale na jakich relacjach? Po co się z nim widziałeś?
Wylicytowałem jego rękawice.
Co ty gadasz?
To on o tym nie wiedział, bo to przez kumpla.
Okej.
Poszedłem na spotkanie z nim.
I po co? I co? I po co tak to ukartowałeś?
No bo na początku moja intencja była w tym taka, żeby nagrać jakby jego reakcję, jak się dowiaduje, że to ja, ale później, ale to było parę miesięcy temu, nie, to było tylko, że to było parę miesięcy temu i później mi się
Ale jestem pewny, że na pewno nie zrobił, nie wyzywał cię ani nic.